Konferencja początkowo była planowana na miesiąc kwiecień, bo kwiecień właśnie kojarzy się z autyzmem i tutaj ta problematyka jak gdyby jest podejmowana przez wiele szkół. W tym roku tak wyjątkowo w maju, natomiast mam nadzieję, że ta konferencja przypadnie do gustu uczestnikom, a zainteresowanie jest bardzo duże, ponieważ zgłosiło się już około sześćdziesięciu osób, które chciałyby wysłuchać tego, co mają do powiedzenia nasi prelegenci. Będą uczestniczyły panie z poradni pedagogiczno-psychologicznej z Piotrkowa, bo tam też ta poradnia wystawia orzeczenia związane właśnie z kształceniem specjalnym z uwagi na autyzm. Jest to poradnia, która obejmuje właśnie nasz powiat też bełchatowski i tą wiedzę naprawdę mają bardzo dużo i to wsparcie z ich strony jest bardzo duże, jeśli chodzi o rodziców i dzieci. Również będziemy mieć prelegentów, jeśli chodzi o naszą poradnię, ponieważ też od wielu lat prowadzi taką działalność wspierającą rodziców i dzieci, jeśli chodzi właśnie o problemy związane z autyzmem, ale będziemy mieć też prelegentki, które przedstawią nowe, innowacyjne spojrzenie na autyzm, między innymi pani Maria Jędral-Dąbrowska, która jako jedyna, wydaje mi się, w Polsce zajmuje się metodą Handle. Jest to metoda, która skierowana jest głównie do rodziców i nie chciałabym więcej tutaj zdradzać, ponieważ osoby, które przyjdą, na pewno ta metoda im się spodoba i jestem przekonana, że wdrożą tutaj w codzienną działalność i pracę z dzieckiem autystycznym.
Spotkanie odbędzie się w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym, początek o godzinie dziesiątej.